Kurczę, zaraz komuś wejdę do domu. Powiem wam, że facet miał w środku tak jak kiedyś Rzymianie mieli. Od tych czasów się nic nie zmieniło. Beli. Jesteśmy w Beli. Pójdziemy tam do góry. Nie wiem, czy tu w dół się gdzieś idzie. Tu jakaś konoba. Widzicie, wszyscy buongiorno, buongiorno. Także zobaczymy. No dróżki tu są, powiem wam, że na Sveti Rok jest lepsza droga, ale plusem jest, że robią. Już tam część drogi jest nowa, a tak to jest, no trzeba uważać, jak się tu jedzie, ponieważ jest wąsko i podstawa to jest dobre opony, a im więcej gumy, tym lepiej. I znowu włazimy pod górę. Dobrze, że słońca nie ma. Oh. Dobrze, że słońca nie ma, to tak nie zdychamy. No zobaczcie, zobaczcie te zjazdy. Stawiliśmy tam niżej auto. Belski toś. Powiem wam, że ta babka, gdzie tam byliśmy, ona gadała po włosku z tą drugą. To znaczy, ale mówię o tej, co sprzedawała tam w tej konobie.
Ale porta via, facciamo mora
No tu akurat Włoch gada do Chorwata też po włosku.
Si vede una mano, dai. Non si vedono nei film.
Tak jak dużo ludzi na Śląsku, czy dużo, no kiedyś dużo, a nie wiem jak teraz, rozumiało niemiecki.
Ali on je to rekao da.
Tu niby się idzie dla, do centrum. Tętno już podskoczyło, bo wdrapujemy się cały czas na górę. Może tego tak nie widać, ale powiem wam, idzie się do góry. Tu jest do centrum. A w drodze powrotnej wjedziemy do Cres. Tradycja marina. Tam parkujemy i idziemy na obiadek. Miód. Gdzieś tu sprzedają miód. No powiem wam, tu mieszkać to na serio. <laughs> Trzeba być pustelnikiem. Tu jakieś ważne osobistości w dwóch okularach. Bandera. Bandera. I ktoś inny. O, tu nasze drzewo. Drzewo życia. Zaraz lukniemy. Kurczę, ławka połamana. E, ta twarda, dlatego jeszcze wisi. U góry są te dobre, no ale, ale nikt nie ma takich długich rąk. Dlatego one jeszcze wiszą. A powiem, o, Betty mówi wioska jak u pana Roberta Makłowicza. Dobra, idziemy tu najpierw. I, moje kochane, patrzcie, tam moje kochane jest. Czarne. Dobra. Idziemy tu dalej. No jak fajnie tu. Ciekawe, gdzie te sępy. Czy będziemy mieli szczęście? Zobaczymy sępy, czy nie? Tu gdzieś jak jechaliśmy, było w, w lewo. O, tu jest wypas, ryneczek. Tu na pewno ścinali niedobrych ludzi na środku. <laughs> Aha, no myśmy tam, tam są poszli naokoło. Pricrekwa. Pricrekwa. Bata dobrze, że nie ma słońca, co? Myśmy tu zdechli na tej górze. No i tak jak gdzieś mówiłem chyba na jakimś vlogu, że było to kiedyś nazywane głową, głową tej wyspy. Ta miejscówka.
No, no, to sępy to nie są. To są jakieś te małe ptaszki. A przed nami wyspa Krk. A tam będzie gdzieś Rijeka i po lewej Istria. Tu studnia chyba, nie? Zobaczymy, czy było warto tu się szarpać po tych górach. Kurczę, zaraz komuś wejdę do domu. Powiem wam, że facet miał w środku tak jak kiedyś Rzymianie mieli. Od tych czasów się nic nie zmieniło. Cień. O, tam ładne klify. I jachcik sobie tam zacumował. Tu mamy granaty. Znaczy granatki, bo takie malutkie. Tu nie, tu pójdziemy tu do góry, bo tu nic nie ma. Patrz. Chyba nie? Czy jest tu coś? Dobra. Nie wiem, czy tam. Tam jest jakaś ta zatoka taka w dole. A tam jest droga powrotna tymi górami. Jechaliśmy siedem kilometrów. Ale pachnie. Co to tak pachnie? Hmm. No to mocno, ale to myślisz, że to lawenda? Hmm, lawenda. Gdzie te sępy? Hmm. Tędy jeszcze nie szedłem. Jak w lochu.
No to powiem wam, na razie Lubenice to jest hit. Znaczy tu ten dojazd jest ogólnie kiepski. Jakbym nie powiedział koszmarny. Tu byliśmy i tam się w lewo szło. Ty tam, gdzie ten kot był, się szło w lewo też? Tam, gdzie ten kot był, szło się w lewo, czy tam była śle... ślepa ulica? A, zobaczymy. Nie, no jest tam, tam idzie iść. Gdzie kotek był. No małe to jest. A ta droga w dół, coście widzieli e, tam przy tej konobie, no to tam jest do tej zatoki dojazd. Tam nie pojedziemy. Gdzie? Góry? O, tu macie takie bajery. O, no. Cicio, nie bój się, nie bój, nie bój się. Idź, idź. Nie. Ojej. Ech. Mieliśmy takiego kota. Biedaczek. Był u nas chyba siedemnaście lat. Taka kochana kotka. Już jej nie ma. Została teraz Miley. Taki kolorowy kotek. Przepiękny. Ja uwielbiam. Ja uwielbiam koty. Kot. Nie. A, budka. A ja zrozumiałem kutka. Betty dzwoni. I just call to say I love you. Nie wiem, czy tu jest przejście, czy nie. Patrz. No, ja mam pierwszy iść. Wyjdziemy zaraz komuś. Niesamowite to tu jest. Nie wiem, czy my komuś tu nie chodzimy po ogródku. Idź tu, idź tu. To jest ogródek od kogoś. Betty mi wyśle. Jeszcze mi jakiś Chorwat wpakuje widły w plecy. Zamkniemy ją tu. Niech tam siedzi. O, gdzie te sępy?
Uff, bo ja teraz się zdyszałem. No i co? Tu co znowu? Ktoś siedzi do kogoś do domu. Także wioska jak u pana Roberta. Cień. Kurde, jakie zaułki. Ludzie sobie tu normalnie mieszkają. Drzwi pootwierane. Ale Lechu im tu łazi. O. Tam nie ma nic. Tam chyba też nic nie ma, Beata. Idziesz teraz ty tam luknąć. Nie, tam już nic nie ma. Dobra, wracamy na dół do tej koliby. Idziemy tam, gdzie jest chyba to Muzeum Sępa, czy coś w tym stylu. Kurde, gdzie te sępy? No to dobra. Nakręcę coś, jak będziemy coś ciekawego widzieli. Z tego małego miasteczka skansenu wracamy do auta. Zobaczymy. Tam chyba wyżej właśnie, ale tam chyba podjedziemy. Coś o tych sępach. Zaraz jeszcze przeczytam. Ale powiem tak. Szału nie ma. Ceny w tej jednej konobie wysokie. No nie ma się co dziwić, jak tu nie ma konkurencji, a ktoś chce coś zjeść, to musi zjeść. Także no żadna atrakcja. Jeszcze żeby ten dojazd był tu jakiś taki normalny, ale dojazd jest tragiczny. Także są lepsze miejsca. No nie wiem, podjedziemy tam wyżej i zobaczymy dalej. No ale to, że ja tu byłem, to już niektórzy będą wiedzieć, czy chcą tu przyjechać, czy nie chcą. Ja na przykład drugi raz bym tu nie przyjechał. Ale to jest moje zdanie. A co tu wisi? Co to orzechy są? To są orzechy, nie ma ta? Orzechy.